Znów po skoczni chodzi szef. Zły na wszystkich, taki dzień. Myśli, sprawdza, wypatruje. Będzie trzeba, wypiłuje. Bierze go kamera główna, a twarz znowu jakby równa. Dzielny, sprawny, wygadany. Cóż powiedzieć, doskonały. Są też tacy, rzecz to znana, że nie lubią tego pana. Mąci, miesza, kombinuje, jednak skokom wciąż szefuje. Lecz pod skocznią wielka draka, łeb urywa moc wiatraka. Co tu robić, zapytacie? Plan Hofera przeciągacie. Wnet dociera zła depesza. Płyną wieści od Tepesza. Pewnie większość z was odgadło. Znów czekamy, czerwone światło. Choć o spokój z nimi trudno, to nie będzie jednak nudno. Puchar świata już u bramy, wkrótce się go doczekamy.